Kiedy Helena Kowalska przekroczyła próg willi na obrzeżach miasta, wiedziała, że popełnia błąd. Ale miała trzydzieści tysięcy złotych długu i czworo dzieci do wykarmienia. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Na końcu nie zapomnij ocenić tej historii od zera do dziesięciu. Agent ochrony sprawdził jej dokumenty trzykrotnie. Nie uśmiechnął się ani razu. Zaprowadził ją przez marmurowy hol do gabinetu, gdzie czekał mężczyzna w garniturze. Nie przedstawił się. Powiedział tylko: pani poprzedniczka odeszła wczoraj, tak jak sześć przed nią. Pan Zawadzki jest wymagającym pacjentem. Helena skinęła głową. Miała czterdzieści siedem lat i dwadzieścia lat praktyki w szpitalach publicznych. Widziała wszystko. Od agresywnych, pijanych po umierających w samotności. Myślała, że nic jej już nie zaskoczy. Jak długo trwa każda zmiana? Zapytała. Teoretycznie tydzień. Praktycznie. Nikt nie wytrzymał dłużej niż pięć dni. Większość odchodzi po dwóch. Dlaczego? Mężczyzna w garniturze spojrzał na nią z czymś na kształt współczucia. Pan Zawadzki nie lubi być traktowany jak pacjent. Nie lubi być słaby. I ma specyficzne oczekiwania wobec personelu. Helena nie pytała więcej. Wzięła białą torbę z lekarstwami, podpisała umowę i poszła za nim na górę. Pokój pacjenta był większy niż jej całe mieszkanie. Wielkie okna wychodziły na ogród. Łóżko medyczne stało przy ścianie, otoczone monitorami i sprzętem do rehabilitacji. Ale to, co przykuło jej uwagę, to mężczyzna siedzący w fotelu przy oknie. Miał około pięćdziesięciu lat, ciemne włosy z siwizną na skroniach, twarz ostrą, zmęczoną, ale zachowującą resztki dawnej siły. Lewa ręka leżała bezwładnie na kolanach, lewa noga oparta na podnóżku. Udar. Niedawny, może dwa miesiące. Nie spojrzał na nią, kiedy weszła. Panie Zawadzki, jestem Helena Kowalska. Będę się panem opiekowała. Cisza. Helena postawiła torbę na stoliku. Wzięła ciśnieniomierz. Muszę zmierzyć panu ciśnienie. Nie musi pani, powiedział niskim głosem. Może pani wyjść. Dostanie pani pieniądze za cały tydzień. Nie przyszłam tu za darmo, odpowiedziała spokojnie. Przyszłam pracować. Zawadzki w końcu na nią spojrzał. Jego oczy były zimne, oceniające. Ile poprzednie płakały, zanim odeszły.
Nie interesują mnie poprzednie. Interesuje mnie pana zdrowie. Moje zdrowie? W jego głosie pojawiła się gorycz. Moje zdrowie to strata czasu. Jestem kaleką. I lepiej by było, gdybym umarł w tym szpitalu. Helena założyła opaskę ciśnieniomierza na jego prawą rękę bez pytania o zgodę. Ludzie, którzy naprawdę chcą umrzeć, nie płacą fortuny za prywatne pielęgniarki. Zmierzyła ciśnienie. sto sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt. Za wysokie. Kiedy ostatni raz wziął pan leki? Nie biorę tego świństwa. Dlaczego? Bo to mnie usypia, a ja nie chcę spać. Chcę wiedzieć, co się dzieje w moim domu. Helena otworzyła notes. Ma pan czterdzieści osiem lat. Udar niedokrwienny lewej półkuli. Rehabilitacja na wczesnym etapie. Prognoza dobra, jeśli będzie pan współpracował. Skąd pani wie, ile mam lat? Jest w dokumentach. I co jeszcze jest w dokumentach? Helena zamknęła notes i spojrzała mu w oczy. To, że nie lubi pan być traktowany jak inwalida i że ma pan problemy z zaufaniem, ale ja tu nie jestem po to, żeby pana oceniać. Jestem po to, żeby pomóc panu wrócić do zdrowia. Zawadzki patrzył na nią długo. Wreszcie skinął głową. Niech będzie. Ale nie będzie pani gadała jak tamte. Nie będzie pani mówiła kochany, słoneczko, ani żadnych innych głupot. Nie miałam zamiaru. I nie będzie pani opowiadała nikomu, co widzi w tym domu. To jest część umowy. Wiem, Zawadzki odwrócił wzrok. Zaczynajmy, skoro tak pani chce. Pierwszy dzień minął w napięciu. Helena podawała leki, mierzyła parametry, monitorowała stan pacjenta. Zawadzki nie odzywał się więcej niż to konieczne. Odmówił obiadu. Nie chciał wstać z fotela. Kiedy proponowała ćwiczenia rehabilitacyjne, patrzył na nią z taką wrogością, że inne pielęgniarki pewnie już by płakały. Ale Helena nie była innymi pielęgniarkami. Wieczorem zeszła do kuchni po herbatę. W domu panował specyficzny porządek. Wszędzie byli ludzie, ochroniarze, asystenci, osoby, które nie przedstawiały się i nie pytały, kim ona jest. Czuła ich spojrzenia, słyszała urywane rozmowy, które cichły, gdy się zbliżała. Jeden z ochroniarzy, młody, potężnie zbudowany, zagadnął ją przy schodach. Jak tam na górze? Proszę się nie obawiać, wszystko pod kontrolą. On z panią rozmawia? Tak. Mężczyzna pokiwał głową z uznaniem. To pierwszy krok. Ostatnie trzy nawet nie doszły do rozmowy. Helena nie komentowała. Wróciła do pokoju pacjenta. Zawadzki leżał już w łóżku, ale nie spał. Wpatrywał się w sufit. Jutro zaczniemy rehabilitację, powiedziała cicho. Nie będę robił tych idiotycznych ćwiczeń. Będzie pan, bo inaczej za pół roku przestanie pan chodzić na stałe. Może tak będzie lepiej.
Helena usiadła na krześle przy łóżku. Nie wierzę w to. A co panią to obchodzi? W co pani wierzy? Nic, ale jestem uparta. Zawadzki spojrzał na nią z ukosa. To zauważyłem. Tej nocy nie spała. Słyszała, jak ktoś krąży po korytarzu. Raz słyszała głośną rozmowę na dole, przerywaną krzykiem. Potem telefony, cisza. Wiedziała, że to nie jest zwykły dom. Wiedziała, że Zawadzki nie jest zwykłym biznesmenem. Ale tu nie chodziło o ocenianie. Chodziło o przetrwanie tygodnia. Drugiego dnia Zawadzki zgodził się na rehabilitację. Niechętnie. Przez zaciśnięte zęby. Helena prowadziła ćwiczenia powoli. Najpierw tylko rozciąganie sparaliżowanej ręki, potem delikatne próby ruchu. Wiedziała, że ból jest ogromny, ale Zawadzki nie jęknął ani razu. Dobrze pan idzie, powiedziała. Nie kłam pani. Nie kłamię, ma pan postęp. Śmieszny postęp. Miesiąc temu załatwiałem sprawy jednym telefonem. Teraz nie mogę nawet zapiąć guzika. Helena nie odpowiedziała. Pomagała mu podnieść się z łóżka. Zawadzki stał chwiejnie, opierając się na niej całym ciężarem. Był wysoki, ciężki, ale Helena była przyzwyczajona do tego ciężaru. Trzy kroki, powiedziała. To wszystko. To poniżające. To konieczne. Zrobił te trzy kroki. Drugi dzień skończył się mniej napięty niż pierwszy. Wieczorem przyszedł człowiek w eleganckim garniturze, inny niż ten z pierwszego dnia. Nie zapukał. Po prostu wszedł. Spojrzał na Helenę, potem na Zawadzkiego. Marek, musimy porozmawiać. Nie teraz, powiedział Zawadzki. To pilne. Helena wstała. Zostawię was samych. Nie, powiedział Zawadzki ostro. Pani zostaje, a ty, Jacek, wrócisz później. Mężczyzna patrzył na niego z niedowierzaniem. Ona tu zostaje? Właśnie to powiedziałem. Jacek spojrzał na Helenę z pogardą i wyszedł, trzaskając drzwiami. Helena usiadła z powrotem. Nie musi mnie pan chronić, powiedziała cicho. Nie chronię, po prostu nie znoszę, jak ktoś rozkazuje w moim domu. Tej nocy znowu słyszała głosy. Tym razem były bardziej ostre, bardziej groźne. Rano ochroniarz przy drzwiach wyglądał na zmęczonego. Helena nie pytała o nic. Zrobiła śniadanie dla Zawadzkiego, zmierzyła ciśnienie, kontynuowała rehabilitację. Trzeciego dnia zaczął z nią rozmawiać.
To było niespodziewane. Zawadzki zadał jej pytanie podczas porannej rutyny. Ile ma pani lat? Czterdzieści siedem. Dzieci? Czworo. Mąż? Był. Odszedł pięć lat temu. Zawadzki skinął głową, jakby to wyjaśniało coś ważnego. Dlatego pani tu jest. Potrzebuje pani pieniędzy. Tak. Ile długu? Helena zawahała się. To moja sprawa. Trzydzieści tysięcy, powiedział spokojnie. Może czterdzieści. Gdyby było więcej, nie przyjęłaby pani tej pracy. Gdyby było mniej, znalazłaby pani coś normalnego. Helena nie odpowiedziała. Kontynuowała ćwiczenia w milczeniu. Ale Zawadzki nie odpuszczał. Nie oceniam, szanuję ludzi, którzy biorą odpowiedzialność za swoje życie. Dziękuję, powiedziała sucho. A pani szanuje ludzi takich jak ja? Helena spojrzała mu w oczy. Nie znam pana wystarczająco, żeby mieć zdanie. Ale wie pani, kim jestem. Wiem, że jest pan człowiekiem, który potrzebuje pomocy. To wystarcza. Zawadzki patrzył na nią z czymś na kształt zaskoczenia. Wszystkie inne były przestraszone albo zbyt pewne siebie. Pani jest inna, bo nie jestem tu po to, żeby pana oceniać. Ludzie zawsze oceniają. Może, ale ja jestem tu tylko na tydzień. Przez resztę dnia rozmawiali więcej. Nic osobistego. Zawadzki pytał o jej pracę w szpitalu, o doświadczenie. Helena odpowiadała zwięźle, ale szczerze. Widziała, że to dla niego ważne. Nie sympatia, ale zaufanie. Wieczorem zeszła na obiad do kuchni. Zazwyczaj jadała sama, w małym pomieszczeniu obok pokoju pacjenta. Ale tego dnia kucharka, starsza kobieta o ospałych ruchach, zaprosiła ją do stołu. Niech pani siada, nikt tu normalnie nie je. Helena usiadła. Kucharka postawiła przed nią talerz z rosołem. Jak pani z nim radzi? Zapytała wprost. Radzę sobie. To dobrze, bo on jest trudny, zawsze był, ale teraz, teraz to jeszcze gorzej. Nie może pogodzić się z tym, co się stało. Mało kto by się pogodził. Prawda, ale u niego to jeszcze inaczej. On zawsze wszystko kontrolował. A teraz nie kontroluje nawet własnego ciała. Helena piła rosół w milczeniu. Nie chciała słuchać plotek, ale kucharka kontynuowała. Jego ludzie czekają. Myślą, że jak wróci do siebie, to wszystko znowu ruszy. Ale niektórzy się niecierpliwią. Widziałam Jacka. On już chce przejąć kontrolę. Helena odstawiła łyżkę. To nie moja sprawa. Oczywiście.
Ale niech pani na siebie uważa. Tu nie jest bezpiecznie. Helena wróciła na górę. Zawadzki spał niespokojnie. Ona siedziała na krześle i myślała o tym, co usłyszała. Zastanawiała się, co by się stało, gdyby odeszła teraz, jak wszystkie poprzednie. Pieniądze mogłaby oddać, znalazłaby inną pracę. Ale coś ją powstrzymywało. Nie współczucie, nie strach, raczej upór. Bo widziała, że Zawadzki ma szansę. Widziała, że jego ciało się regeneruje, że ćwiczenia działają. I wiedziała, że nikt inny nie będzie na tyle cierpliwy, żeby go do tego zmusić. Czwartego dnia przyszedł lekarz. Wysoki, elegancki mężczyzna, który przedstawił się jako doktor Grzegorczyk. Zbadał Zawadzkiego dokładnie. Ciśnienie, neurologię, zakres ruchu. Helena stała z boku, gotowa do pomocy. Postępy są widoczne, powiedział lekarz. To bardzo dobry znak, Marku. To zasługa pielęgniarki, mruknął Zawadzki. Lekarz spojrzał na Helenę z uznaniem. Pierwszy raz widzę, żeby któraś wytrzymała więcej niż dwa dni. Co pani robi inaczej? Helena wzruszyła ramionami. Nic szczególnego, po prostu robię swoją pracę. To więcej niż inne, powiedział Zawadzki cicho. Po wyjściu lekarza atmosfera się zmieniła. Zawadzki był w lepszym nastroju. Zgodził się na dłuższą rehabilitację. Zrobił dziesięć kroków zamiast trzech. Wieczorem nawet próbował żartować. Wie pani, co moja matka powiedziała, kiedy miałem dwadzieścia lat? Co? Że skończę albo w więzieniu, albo na cmentarzu. Miała rację w połowie. Helena nie wiedziała, czy się śmiać, czy milczeć. To nie jest jeszcze koniec, powiedziała po prostu. Nie, ale był blisko. Tej nocy spała spokojniej, dom też był cichszy, jakby coś się uspokoiło. Piątego dnia wszystko się zmieniło. Rano do pokoju wszedł Jacek. Tym razem nie pytał, nie czekał. Po prostu stanął przy łóżku i spojrzał na Zawadzkiego z wyższością. Marek, musimy to załatwić. Teraz. Mówiłem, żebyś wrócił później. Nie ma później. Ludzie czekają na decyzję, a ty leżysz tu jak... Dokończ zdanie, powiedział Zawadzki lodowatym tonem. Jacek zamilkł, ale tylko na chwilę. Nie masz już kontroli, a ja muszę dbać o interes. Helena chciała wyjść, ale Zawadzki gestem kazał jej zostać. Jacek, odejdź, zanim zrobię coś, czego obaj będziemy żałować. Nie możesz nic zrobić, jesteś kaleką. Cisza była gęsta, niemożliwa do zniesienia. Helena widziała, jak Zawadzki zacisnął zęby, jak jego prawa ręka zacisnęła się na brzegu łóżka.
Wyjdź, powiedział cicho. Jacek wzruszył ramionami i wyszedł. Ale Helena wiedziała, że to nie koniec. Resztę dnia Zawadzki był cichy, zamknięty w sobie. Odmówił rehabilitacji. Nie jadł. Helena została przy nim, nie naciskając. Wiedziała, że czasem najlepszą pomocą jest milczenie. Wieczorem znowu zeszła do kuchni, ale tym razem zastała tam młodego ochroniarza, tego samego, który gadał z nią pierwszego dnia. Niech pani uważa, powiedział wprost. Jacek próbuje przejąć kontrolę i jeśli pan Marek nie wróci do siebie szybko, może być źle. Co to znaczy źle? To, że pan Marek może stracić wszystko. Dom, ludzi, szacunek. Helena skinęła głową. Wróciła na górę. Zawadzki nie spał. Siedział w fotelu, wpatrując się w ciemność za oknem. Wie pani, co ja robiłem przez ostatnie dwadzieścia lat? Zapytał cicho. Nie. Budowałem imperium. Z niczego, z ulicy. Byłem bezwzględny, ale byłem sprawiedliwy. Ludzie mnie szanowali, bo wiedzieli, że dotrzymuję słowa. A teraz patrzą na mnie jak na ruinę. Helena usiadła naprzeciwko. To, co pan zbudował, nie zniknie, bo leży pan w łóżku przez kilka miesięcy. Zniknie. Ludzie tacy jak Jacek czekają na słabość. To niech pan się nie okaże słabym. Zawadzki spojrzał na nią ostro. Łatwo pani mówi. Nie mówię, że to łatwe, mówię, że to możliwe. Zawadzki milczał długo. Potem skinął głową. Jutro wrócę do ćwiczeń. Szóstego dnia Zawadzki wstał o świcie. Był zdeterminowany. Rehabilitacja trwała dwa razy dłużej niż zazwyczaj. Prawa ręka, lewa noga, balans, koordynacja. Helena widziała, jak się męczy, jak poci, jak cierpi, ale nie odpuszczał. Jeszcze raz, mówił. Jeszcze raz. Po południu przyszedł jeden z jego ludzi, nie Jacek, ktoś inny, starszy, bardziej zrównoważony. Marek, słyszałem, że wracasz do siebie. Wracam. To dobrze, bo ludzie się niecierpliwią. Powiedz im, żeby jeszcze tydzień poczekali. Wtedy wrócę. Mężczyzna skinął głową i wyszedł. Helena widziała, jak Zawadzki oddycha głęboko, jakby podjął decyzję, której nie mógł już cofnąć. Wieczorem rozmawiał z nią dłużej niż kiedykolwiek. Ma pani jakieś plany na przyszłość? Spłacić długi, zająć się dziećmi. To wszystko? To wystarczy. A gdyby miała pani wybór? Gdyby pieniądze nie były problemem? Helena zastanowiła się. Może wrócilibyśmy na wieś, do miejsca, gdzie się wychowałam. Tam życie było prostsze. Tęskni pani za tym? Czasem. Zawadzki skinął głową. Ja nie mam dokąd wracać. Moje życie to ten dom, ci ludzie. To nie jest źle, ale to samotne.
Helena nie wiedziała, co odpowiedzieć. Po prostu siedziała obok niego, aż zasnął. Szóstego dnia dobiegł końca. Został jeden. Siódmego dnia wydarzyło się coś, czego Helena się nie spodziewała. Rano przyszedł Jacek, ale tym razem nie był sam. Za nim stało dwóch mężczyzn, ochroniarze, ale nie ci sami, co dotychczas. Marek, to koniec, powiedział Jacek. Ja przejmuję kontrolę, masz wybór. Albo się wycofasz po dobroci, albo zrobimy to inaczej. Helena wstała, gotowa wezwać pomoc. Ale Zawadzki uniósł rękę. Chwileczkę. Powoli, z wysiłkiem podniósł się z łóżka. Helena pomogła mu stanąć. Opierał się na jej ramieniu, ale stał. Patrzył Jackowi prosto w oczy. Myślałeś, że jestem skończony, że nigdy nie wrócę, bo jesteś skończony. To zobacz. Zawadzki zrobił krok, potem drugi, trzeci. Chwiejnie, powoli, ale samodzielnie. Helena trzymała go lekko, ale wiedziała, że to on się trzyma, swoją siłą, swoim uporem. Jacek patrzył z niedowierzaniem. To nic nie zmienia. Zmienia wszystko, powiedział Zawadzki. Bo wracam i jak wrócę, ty będziesz pierwszym, kto odejdzie. Jacek chciał coś powiedzieć, ale głos uwiązł mu w gardle. Mężczyźni za nim cofnęli się. Zawadzki zrobił jeszcze jeden krok. Był blisko Jacka. Patrzył mu w twarz. Wynoś się z mojego domu. Jacek wyszedł. Bez słowa, bez oporu. Kiedy drzwi się zamknęły, Zawadzki opadł z powrotem na łóżko. Oddychał ciężko, ale na jego twarzy pojawił się cień uśmiechu. Widziała pani? Widziałam. To pani zasługa. To była pana siła. Zawadzki spojrzał na nią dziwnie, jakby zobaczył ją po raz pierwszy. Nikt wcześniej we mnie nie wierzył, bo inni chcieli od pana czegoś. Ja chciałam tylko, żeby pan wrócił do zdrowia. Zawadzki milczał długo. Jak skończy się ten tydzień, zostanie pani? Helena zawahała się. Nie wiem. Zapłacę więcej. To nie o pieniądze. To o co? Helena spojrzała na niego szczerze. O to, że ja mam swoje życie, dzieci, dom i tu nie jest moje miejsce. Zawadzki skinął głową. Wyglądał na rozczarowanego, ale nie zaskoczonego. Rozumiem. Reszta dnia minęła spokojnie. Wieczorem Helena przygotowała wszystko na swoje odejście. Leki, harmonogram rehabilitacji, notatki dla następnej pielęgniarki. Robiła to mechanicznie, ale z lekkim niepokojem. Była tu tydzień, tylko tydzień, a czuła, jakby był to miesiąc. W nocy nie mogła spać. Myślała o Zawadzkim, o tym, że wraca do świata, który jest brutalny i bezwzględny, o tym, że będzie znowu sam.
Ósmego dnia, kiedy się przygotowywała do wyjścia, Zawadzki wezwał ją do pokoju. Chciałem pani podziękować. Helena pokiwała głową. Proszę się nie przemęczać. Niech kolejna pielęgniarka kontynuuje ćwiczenia. Nie będzie kolejnej. Jak to? Wrócę do normalnego życia, zatrudnię fizjoterapeutę, ale pielęgniarka. To już nie będzie potrzebne. Helena skinęła głową. Zawadzki wyjął kopertę. To za ten tydzień. I coś ekstra. Nie musi pan. Muszę. Nie tylko za pracę. Za to, że pani nie uciekła. Helena wzięła kopertę. Była cięższa, niż się spodziewała. Dziękuję. Gdyby kiedyś pani czegoś potrzebowała. Gdyby pani miała problem. Niech pani zadzwoni. Podał jej wizytówkę. Serio. Helena schowała wizytówkę do kieszeni. Życzę powodzenia, panie Zawadzki. Wyszła z domu. Ochroniarz odprowadził ją do bramy. Kiedy odwróciła się na chwilę, zobaczyła Zawadzkiego stojącego przy oknie. Patrzył, jak odchodzi. Helena wsiadła do autobusu. Otworzyła kopertę. Było tam pięćdziesiąt tysięcy złotych. Starczyło na spłatę długów i jeszcze trochę. Przez następne dni myślała o tym, co się stało. Nie żałowała, że odeszła, ale coś w niej zostało. Świadomość, że czasem przez jeden jedyny tydzień możesz zmienić czyjeś życie i że czasem to kogoś zmienia. Trzy tygodnie później dzwonił telefon. Numer nieznany. Halo? Pani Helena, tu Zawadzki. Serce jej zabiło szybciej. Co się stało? Nic złego. Chciałem tylko podziękować. Wróciłem do pracy. Rehabilitacja idzie dobrze. Chodzę bez laski. Helena uśmiechnęła się. To dobrze słyszeć. I jeszcze jedno. Załatwiłem pani coś, dom na wsi, w okolicach, o których pani mówiła. Co? Nie musi go pani przyjmować, ale jeśli pani chce, jest do wzięcia. Bez żadnych warunków. Helena milczała. Łzy napłynęły jej do oczu, ale nie z rozpaczy, z czegoś innego. Dlaczego pan to robi? Bo pani mi pomogła, a ja zawsze oddaję to, co dostaję. Helena zamknęła oczy. Muszę się zastanowić. Oczywiście, ma pani czas. Rozłączyli się. Helena siedziała w kuchni swojego małego mieszkania i patrzyła na telefon. Myślała o tym tygodniu, o Zawadzkim, o tym, jak czasem życie łamie zasady i czasem właśnie wtedy wszystko się zmienia. Miesiąc później przeprowadziła się z dziećmi na wieś. Dom był mały, ale wystarczający. Ogród był piękny, dzieci biegały po podwórku, śmiejąc się po raz pierwszy od miesięcy. Zawadzki zadzwonił jeszcze raz. Nie rozmawiał długo, tylko zapytał, czy wszystko w porządku. Helena powiedziała, że tak. I to była prawda.
Nigdy więcej się nie spotkali, ale oboje wiedzieli, że ten jeden tydzień, kiedy biedna pielęgniarka złamała zasady i została zamiast uciec, zmienił wszystko. Dla obojga. I to koniec tej historii. Napisz teraz w komentarzach, jak ją oceniasz od zera do dziesięciu. I jeśli podobała ci się ta opowieść, zapisz się na kanał, żeby nie przegapić następnych.